Im weiteren Verlauf möchten wir jetzt, ich stelle Ihnen meine Kollegen gern vor.
Teraz chciałbym przedstawić moi, moje koleżanki i kolegę.
Äh, to jest Heidi. <laughs> Hier jest I to jest Cornelia, Mondorf Armschlag.
To jest Heidi i Cornelia z wioski Makowej Armschlag
I to jest pan Frank Peuker, Bürgermeister der Gemeinde Großschönau.
i Frank Peuker, burmistrz gminy Großschönau.
Wir werden
Chcę przedstawić Państwu cztery z, naszych, z naszej sieci wiosek tematycznej, tematycznych, ale na początek powiem o procesie powstawania sieci wsi tematycznych u nas. Później Frank powie o swojej wsi tekstylnej Oberschönau. Później Cornelia i Heidi przedstawią swoją wioskę, małą wioskę, ale nie najmniejszą. Później krótko przedstawię jeszcze wieś kowalską, Ybbsitz, też w Austrii, oraz wieś Gostwitz w Saksonii. A później króciutko podsumujemy i powiem, co sieć wsi tematycznych może dać naszemu społeczeństwu.
Und dann ist der Vortrag zu Ende.
No i później zakończymy niestety. <laughs> Jak widzimy to na planszy, Stowarzyszenie Wiejskich Parków Rozrywki, jak my to nazywamy, Erlebnisdörfer, nastąpiła w październiku dwa tysiące trzynastego roku. W tej chwili liczy dwudziestu dwóch członków, trzynaście wiosek jest w Niemczech, sześć w Austrii, jedna wieś członkowska w Czechach, ale trwają już rozmowy z następną wsią czeską. Jest krótka historia, jak powstała, powstał zamysł. Wsie tematyczne powstały na początku w Saksonii, było ich sześć. Ja osobiście wypisałem, znaczy napisałem projekt dla wsi tekstylnej. Po trzech latach zakończyło, projekt się zakończył, ale wraz z kilkoma burmistrzami doszliśmy do wniosku, że trzeba ten projekt podtrzymywać we własnym zakresie.
Zrobiliśmy ankietę w Niemczech, w Austrii, w Szwajcarii. Zapytaliśmy ponad sto wsi, czy byliby chętni do wstąpienia do takiej sieci wiosek tematycznych. trzydzieści pięć procent z zapytanych wsi odpowiedziało pozytywnie. Mówiliśmy przedtem o definicji wiosek tematycznych, ale tu są wyszczególnione cechy charakterystyczne, które musi taka wieś tematyczna posiadać. Na zdjęciu widzimy przykład tak zwanej wsi słoniowej, która znajduje się na Pomorzu. Ważne jest, żeby ta wieś żyła tym swoim tematem, żebym ja, przyjeżdżając i odwiedzając tą wieś, odczuł to i pozytywne wrażenia zabrał ze sobą. W, euro, w europejskich państwach istniały już takie regionalne sieci, ale nie było takiej sieci ponadregionalnej, ponadpaństwowej. Powstała właśnie po to, żeby na przykład burmistrz wioski tekstylnej mógł bez problemów zadzwonić sobie do Austrii, wymienić doświadczenia, zapytać się i to nie odgórnie, tylko właśnie na takiej płaszczyźnie bezpośredniej. Wszystko to prowadzi do ponadregionalnego doświadczenia, no i wzmocnienia marki wieś. Wioski tematyczne są kolorowe, to widzieliśmy wczoraj na stoiskach, jak kolorowo było. Myślami przewodnimi wiosek tematycznych właśnie są tradycje rzemieślnicze, przemysłowe, ale też cechy szczególne. I tutaj mamy na, na myśli właśnie wspólnotę krokusową Drybach. Istniał, znaczy żyje tam aptekarz, który obsadził krokusami kilka hektarów. <laughs> Trzeba by to widzieć właśnie tak w marcu i te obszary ciągle się rozszerzają. Tu widzimy proces tworzenia wiosek tematycznych. Zaczynamy od analizy potencjału, czy mamy w ogóle jakiś potencjał i pomysł we wsi i w regionie, czy w, w myśl wiosek tematycznych możemy włączyć też regionalne produkty i oferty.
Następny jest, następnym krokiem jest wybór tematów. Trzeba go przeanalizować pod względem znalezienia naprawdę specyficznego tematu, żeby był różny od wszelkich innych. No i sformułować pytania na przyszłość. Następnie trzeba opisać działania, treści, które chcemy zawrzeć w projekcie. No i oczywiście bardzo ważnym krokiem jest wyszukanie i współpraca z jakimiś partnerami, którzy mogliby nam pomóc w sensie, nie wiem, politycznym, ekonomicznym, ofertowym i tak dalej. Tutaj moglibyśmy służyć też pomocą.
Das soweit erst einmal im ersten kleinen Block. Jetzt möchte ich gerne Frank Peuker bitten, das Textildorf Großschönau vorzustellen.
Teraz pan Frank Peuker przedstawi nam wioskę tekstylną.
Ja, schön dobre. Guten Morgen, meine sehr geehrten Damen und Herren.
Szanowni Państwo, dzień dobry.
Ich bedanke mich.
Dziękuję bardzo za zaproszenie do Warszawy. Bardzo chętnie przyjechałem. No i dziękuję za tą wspaniałą polską gościnność, której doznałem. Widzimy tu, gdzie leży nasza gmina. To jest bardzo blisko tak zwanego naszego worku turoszowskiego na granicy polsko-niemiecko-czeskiej. Wczoraj doszliśmy do wniosku, że Warszawa to nie jest sześćset kilometrów od nas, troszeczkę mniej. Großschönau ma no, jakieś sześćset mieszkańców, taka trochę większa gmina. Na wysokości trzystu do trzystu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. Jeżeli mówimy o marce turystycznej na przykładzie kultury przemysłowej, trzeba zajrzeć trochę do historii. Großschönau zostało, powstało, zaś, zaś, zostało zasiedlone przez w jakieś około roku tysiąc dwusetnego. Było to miejsce, gdzie tkano len, no i oczywiście uprawiano rolę. Po wojnie trzydziestoletniej Zanotowano duży napływ uciekinierów religijnych z, z Czech i Śląska. Gwałtownie wzrosła liczba ludności, dlatego należało wymyśleć jakieś nowe miejsca zatrudnienia. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku pojawił się pomysł na tkactwo. Był to adamaszek, bardzo droga, wartościowa tkanina. Adamaszek po, pochodzi z Chin jako tkanina, ale przyjechała do Europy przez Damaszek, dlatego została ta nazwa. W miejscowości znajdowało się prawie tysiąc krosien w domach, domowych krosien, także w całym miasteczku słychać było ich stukot. Adamaszek był eksportowany również do, na dwory szlacheckie i rządzą, dwory rządzących. Niestety nastąpiły czasy industrializacji, nastąpiło zamykanie tych warsztatów ręcznych. Zastąpione zostały maszynami, krosnami mechanicznymi, żakardowymi już. A w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku powstał pierwszy, pierwszy w Niemczech warsztat wyrabiający tkaninę frotę. W, w, pobliskim, w pobliskiej wsi Waltersdorf rozpoczął się też napływ turystów. Po wojnie, w czasach N R D nastąpiło upaństwowienie wszystkich przedsiębiorstw. Również turystyka była organizowana państwowo. W samym przemyśle, w, miejsc-, w naszej miejscowości, w przemyśle włókienniczym, w naszej miejscowości znalazło miejsca pracy około trzech i pół tysiąca ludzi. Tak, nastąpił oczywiście wzrost produkcji, ale również wzrost zanieczyszczenia środowiska. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym po naszych przemianach pokojowych nastąpiła likwidacja państwowych przedsiębiorstw. Stopia, stopa bezrobocia przez zamykanie przedsiębiorstw wzrosła do dwudziestu procent. To już była tragedia. Z tego procesu prywatyzacji zostały dwa główne przedsiębiorstwa, które Przetrwały kryzys, rozwinęły się i trwają do dziś. W dwa tysiące czwartym wraz z przystąpieniem Polski i Czech do Unii Europejskiej, w dwa tysiące siódmym po otwarciu granic nastały dla nas też nowe możliwości ponadgraniczne. Przemysł tekstylny musiał też się odnaleźć na nowo. Teraz produkuje się na przykład tkaniny adamaszkowe dla rynku afrykańskiego. Jest to teraz najbardziej ceniony i największy produkt eksportowy z naszej miejscowości. Również turystyka musiała się trochę przeorganizować. Otwarte, otwarcie granic przyczyniło się do większych możliwości podróży. Trzeba było również zająć się inwestycjami w, mieś-, w miasteczku, czyli budową szkół, dróg, przedszkoli. Również w branży przemysłowej miasto krok po kroku wykupywało lub dzierżawiło małe zakładziki lub warsztaty przemysłowe. No i trzeba było rozwinąć branżę turystyczną, bo stara nie nadawała się do obecnych wymogów. No i trzeba było się zdecydować na wybór nowej strategii, zdecydować się na jakąkolwiek przyszłość. Dlatego utrzymaliśmy dwa duże zakłady przemysłowe, czyli Damino i Frotana, które no, zarabiają, generują zyski dla naszego, naszej miejscowości, żeby przemysł i turystyka nie wykluczały się nawzajem. Mamy bogatą ofertę noclegową, jest to już ponad tysiąc łóżek noclegowych. W ciągu roku przybywa, może, możemy zaoferować sto czterdzieści pięć tysięcy noclegów. Liczymy jak, na jakieś dwieście pięćdziesiąt odwiedzających naszą miejscowość w ciągu roku. Rozwój turystyki zawdzięczamy Oczywiście Parkowi Narodowemu Gór Żytawskich, no i pięknej okolicy. Mamy rozbudowaną sieć szlaków turystycznych, turystycznych, turystyki pieszej i rowerowej, oznakowanych.
Und
Grupą docelową są oczywiście rodziny. Często są to na przykład dziadkowie z dziećmi, ale dla każdej grupy wiekowej znajdzie się coś dobrego. Turystyczne oferty dla przyjezdnych to są oczywiście też ofertami dla mieszkańców. Mamy w, w miejscowości trzy muzea, oczywiście pierwsze Muzeum Adamaszku i Froty, ale najważniejsze jest dla nas zaangażowanie wszystkich mieszkańców. Jest to oczywiście podstawą współżycia i dobrego zaangażowania się w naszej wspólnoty. Najważniejsza jest promocja. Trzeba mieć dużą ofertę, żeby być atrakcyjnym na rynku. Dlatego ważnym było wstąpienie do sieci Erlebnisdörfer, która pomaga nam w... Naszym znakiem rozpoznawczym jest wzór Adamaszku oraz skrzyżowane czółenka tkackie. Ważnym dla nas jest, ważna dla nas jest wielojęzykowość z racji nawet naszego zamieszkania. No niestety ja do, do, do nich nie należę. I tutaj jest właśnie takie współdziałanie miasta, turystyki i przemysłu. Połączenie tradycji i historii, którą przedstawiamy w naszym Muzeum Adamaszku. W naszym muzeum ciągle produkuje się tkaniny na historycznych krosnach. Na przykład tam wykonuje się takie pamiątkowe ręczniki. <laughs> To są ręczniki specjalne dla turystów, ale mamy taką tradycję, że wśród dzieci witamy dziewczynki różowym ręcznikiem, a chłopców niebieskim. Ale historię tkactwa łączymy z nowoczesnym przemysłem tkackim, dydaktyczną ścieżką tkactwa.
Ścieżka dydakcyjna ma dwadzieścia osiem stacji, mówi o historii i współczesności przemysłu, tkactwa i obecnego przemysłu tekstylnego. Mam, na tej ścieżce są stacje, które ukazują domy przysłupowe, typowe dla naszego regionu, produkujące i już nieaktywne fabryki czy zakład-, zakładziki, ale również domy, w których mieszkali kiedyś właściciele tych fabryk. Ta ścieżka dydakcyjna jest też ważna dla samych mieszkańców, aby wzmocnić ich tożsamość, czyli spoglądając w historię, żeby znali swoją historię, mogli śmiało patrzeć w przyszłość. Ścieżka zaplanowana jest w kilku językach, są atrakcje dla dzieci, które uczestniczą w swoistej grze.
Und das soll auch als Rad
To jest siedem kilometrów, ale raczej nikt się nie nudzi. Tutaj widzimy oferty turystyczne we wsi te-, tekstylnej Großschönau. Jest to wystawa o historii tekstylny, tekstyliów w niemieckim Muzeum Adama Szpuifroty, ale działa tam właśnie warsztat pokazowy, ale również istniejące firmy produkcyjne można zwiedzać i od razu porównać historyczne tkactwo z obecnym. Obie firmy prowadzą sprzedaż przyzakładową, także w bardzo korzystnych cenach można zakupić ich wyroby.
für die
Tu, tu robimy małą reklamę. Są pamiątkowe komplety kąpielowe z kryształkami Swarowskiego. Można, oferujemy również przewodników, którzy oprowadzą nas po obu częściach naszej miejscowości, czyli Großschönau i Waltersdorf. Są też inne produkty, które przyczyniły się do wzrostu miejsc zatrudnienia. Nasze oba zakłady dostarczają swoje produkty jako wyposażenie dla restauracji czy hotelów, ale sprzedają też wyroby pamiątkowe. Tutaj trzeba wymienić dosyć długą listę partnerów, którzy współpracują z nami. Tutaj można na przykład wyliczyć różnych Gospodarzy, którzy przyjmują ludzi uczestniczących w takim, w takim zwiedzaniu lub spacerze ścieżką dydaktyczną. Z sąsiedniej wioski w Czechach jesteśmy w trakcie rozmów na temat piwa tkacza. Celem krótkoterminowym to są nowe oferty tematyczne w gastronomii, tym samym wzmacniając po prostu naszych miejscowych przedsiębiorców. W dwa tysiące dziewiątym roku wystartowaliśmy jako wioska tematyczna. Razem z Gregorem rozwinęliśmy ten temat i powstała wieś tekstylna. Temat ten musi być współpracą między zarządem miasta czy wsi, ale też całymi, wszystkimi mieszkańcami. To nie może być temat narzucony, temat musi żyć we wsi. Ten proces no, ma pe- pewne może niedogodności, bo cały czas nim żyjemy we wsi. Dlatego założyliśmy stowarzyszenie w dwa tysiące trzynastym. To była tak zwana żyjąca tradycja tekstylna Großschönau. To stowarzyszenie być może będzie mogło wspomagać młodych ludzi, którzy kiedyś może wrócą do nas i będą dalej działać na naszym miejscu. Jesteśmy teraz w przygotowaniu nowego konceptu wyposażenia naszego muzeum, żeby jeszcze szerzej powiedzieć o historii i dniu obecnym naszej miejscowości. Wszystko to służy dalszemu wykorzystywaniu marki naszej wsi tekstylnej w gastronomii, w, w noclegach, w zakwaterowaniu. Mamy nadzieję, że rozwój ten będzie występował dalej. Rok dwa tysiące szesnasty jest szczególnym w naszym, w naszej historii. Obchodzimy w tym roku trzysta pięćdziesiąt lat tkactwa Damaszku i sto sześćdziesiąt lat produkcji froty. Tytuł Tego, te, tego święta, tego całego roku jest Großschönau tka historię. W sierpniu będzie impreza trwająca cały tydzień. Jesteście Państwo serdecznie zaproszeni. Dziękuję za uwagę, życzę dalszych sukcesów. No i miejmy nadzieję, że to życie w naszych wsiach będzie dalej żyło i, i, i dalej działało. Jeszcze raz dziękuję.